Bardzo serdecznie Państwa dzisiaj witam z terenu. Dzisiaj mamy piękną niedzielę, dlatego chciałem Państwa dzisiaj zabrać i pokazać Wam ciekawostkę. Przed nami są tutaj stawy lipskie pod nazwą Niżawy. Tutaj jako historyczną ciekawostkę powiem Państwu, że tu kiedyś był bardzo zaniżony teren, były utopy i bełty. I w lipcu 1914 roku, kiedy armia rosyjska odparła atak austriacki, ponieważ około, proszę Państwa, kilometra stąd w tym kierunku, co pokazuję, w kierunku południowo-zachodnim była granica zaborów austriackiego i rosyjskiego. I wycofujące się oddziały wojsk austro-węgierskich wpadały w tą właśnie, proszę Państwa, w te bełty i tutaj tonęły. Opisuję to w swojej książeczce Legendy Lipskie. Jak ktoś z Państwa dostał, to wie, o czym mówię. No ale to nie, to tylko jako historia. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem Państwu pokazać trzcinę pospolitą. Widzicie dalej tam, w dali widać kępy tej trzciny pospolitej. Tutaj widać, tutaj, a tutaj, proszę Państwa, mamy, o tutaj, mamy jej młode osobniki. Osobniki młode takie, jak tutaj mamy, możemy wykorzystywać. Ale jak to za chwilę. Proszę Państwa, to trzcina pospolita jest pospolita na całym świecie. Już Mojżesz, wyprowadzając z Egiptu Izraelitów, przeprowadzał ją przez morze trzcin. Takie jest normalne tłumaczenie Biblii, Starego Testamentu, ale potem to przetransformowano na Morze Czerwone, a to było Morze Trzcin. Dlaczego to mówię? Albowiem, proszę Państwa, mistrzami świata w wykorzystywaniu trzciny pospolitej są Egipcjanie. Oni, proszę Państwa, robią z tego wszystko. Robią z tego, proszę Państwa, patrzę, czy tu widać. Robią z tego maty, napoje, instrumenty muzyczne, celulozę, pokrycia dachowe, proszę Państwa, leki, no co się tylko da, i ozdoby. Co jeszcze? I Indianie meksykańscy palą W środku, ponieważ ta trzcina w środku pusta, zaraz Państwu pokażę, robią z tego fajki tytoniowe. Nabijają to ziołami, tytoniem i palą. Natomiast Indianie Navajo, północnoamerykańscy, wykorzystują to, proszę Państwa, jako lek wymiotny i lek na ból żołądka. No wszechstronny. I to jest tylko część zastosowania trzciny pospolitej, ponieważ ma to, proszę Państwa, ona ma zastosowanie wszechstronne. Co w Polsce? W Polsce była stosowana, proszę Państwa, od pradziejów, ponieważ rosła wszędzie, była bardzo dostępna, łatwo dostępna i można było ją wykorzystywać. Opisuję to w swojej książeczce Orda, jak mieszkańcy, jak zamarzła rzeka San, która tu w pobliżu płynie, i ludzie przechodzili z brzegu jednego na brzeg drugi, to tam, gdzie nie było, gdzie był lód twardy, to oznaczali wiązkami trzciny tę drogę, żeby ktoś potem nie wpadł i nie utopił się. To była taka ciekawostka, proszę Państwa, historyczna. Teraz tak, no najbardziej znane nam zastosowanie kiedyś trzciny to było podtynki. Ja jako budowlaniec to miałem z tym do czynienia cały czas. To było, proszę Państwa, zastosowanie. Teraz trzciną kryją niektórzy bogatsi obywatele RP dachy, ale trzciną, która jest niepalna, jest odpowiednio impregnowana. Co jeszcze? Na wiosnę o takie młode pędy jak ten, proszę Państwa, wykorzystywano jako paszę dla wołów. Kiedyś wół był podstawową jednostką napędowo-pociągową w Polsce. Nie było koni, tylko były woły. Ponieważ wół był łatwiejszy w utrzymaniu, zjadł bodaj co i nie chorował. I był spokojny, a koń, no to już niestety wymagał nieco staranności. Także suszone źdźbła, tutaj takie źdźbło wyrasta. Suszone źdźbła wykorzystywano jako podpałka w wiejskich domach. To też, proszę Państwa, jako przykład. No i oczywiście mączkę suszonych pędów stosowano jako zioło, ale to zaraz powiem, jak to zrobić, zioło na choroby zapalenia, w szczególności płuc. Tyle, proszę Państwa, z historii. Natomiast mądrzy Chińczycy, zawsze mówię, że to są mądrzy Chińczycy, oni to, proszę Państwa, nazwali to jako lugen, to zioło, tę roślinę i stwierdzili, że ona ma bardzo dobre zastosowanie, uwaga, nawilża gardło i nawilża gardło i jamę ustną. To jest bardzo ważne.
Ponieważ niekiedy są choroby z tak zwanego syndromu ognia i on wysusza nam i wtedy jest bardzo prosta droga do zakażeń wszelkiego rodzaju dróg oddechowych i dróg pokarmowych. Pomaga przy zaparciach. No prosta sprawa, jeżeli nawilża, jeżeli jelito grube jest suche, powoduje to zaparcie. Jeżeli nawilżymy układ pokarmowy, wtedy następuje, proszę Państwa, złagodzenie zaparcia. Stany zapalne płuc. Bardzo ważna rzecz. Stany zapalne płuc niekiedy przechodzi, patologiczny stan zapalny płuc przechodzi, proszę Państwa, w ropień. Z ropnia może wytworzyć się nowotwór, to wiadoma sprawa, więc to pomaga. I co jeszcze? Działa, proszę Państwa, na diurezę. Działa na lekko moczopędnie, nawet bardziej niż lekko moczopędnie. Więc proszę Państwa, jest tych zastosowań dużo dla trzciny. Jest ogólnie dostępna. Można ją stosować, można ją brać i można z niej korzystać. Widzicie Państwo, tu są młode pędy. Młode, nie wiem, czy będzie widać, zaraz zobaczę, czy będzie widać. Widać. Można, widzicie Państwo, mi się urwało, widzicie? To jest młody pęd. On jest w środku większy, jest pusty. Trzeba go wyrwać, po prostu wyrwać go razem z korzeniem, obrać z tego, tak, z tych liści się go obiera. Dół, widzicie, on na dole jest jeszcze bardziej jasny. Tniemy na takie około centymetrowe, 1,5 centymetrowe kawałki i suszymy. Ususzymy, proszę Państwa, w cieniu. Suszymy to w cieniu, w przewiewnym miejscu. Układamy ładnie na siatce albo na jakimś podłożu takim, na przykład jak z dektury i niech ono sobie schnie. Ususzymy i mamy lek. Widzicie Państwo, ono się nam pięknie obiera i w środku zostaje nam taki, o widzicie Państwo, nawet absorbuje wodę. Smaku jest takie specyficzne, lekko słodkie, o takim ziołowym smaku. Zobaczycie Państwo, wszędzie jest, to sobie zobaczycie, jak to robić. Co jeszcze? Co jeszcze chciałbym powiedzieć Państwu na ten temat? Jeżeli ususzycie sobie Państwo taką trzcinę, możecie sobie w młynku do kawy, bo ona potem się robi twarda, możecie Państwo sobie w młynku do kawy tą trzcinę, możecie tą trzcinę sobie zmielić na mączkę. I co się wtedy robi? Ano mianowicie, proszę Państwa, jeżeli sobie domieszacie do tej mączki jakieś sproszkowane zioło, które Wam potrzeba, To możecie potem dodać wody, zrobi wam się ciasto i to ciasto podzielić i macie gotowe tabletki, ekotabletki. To jest ciekawostka. Niekiedy dawniej tak robili nasi przodkowie, żeby mieć, bo nie było jakichś tam specjalnych, proszę Państwa, kapsułek ani innych opakowań, to po prostu tak robili zioła i to były zioła, ekozioła. Jaka uwaga jeszcze jest? Proszę Państwa, uwaga jest tego rodzaju, że musicie Państwo uważać, żeby nie zbierać, bo w związku z tym, że trzcina rośnie wszędzie, to musicie Państwo uważać, żeby nie zbierać trzciny w miejscach, gdzie jest zagrożenie ekologiczne, w sensie tym, gdzieś jakieś fabryki, gdzieś jakieś, gdzie płyną ścieki. U nas tutaj jest teren ekologicznie czysty, tu jest Natura 2000, więc tutaj my możemy wszędzie wszystko zbierać i się nic nie dzieje. Natomiast wy musicie Państwo uważać. Zawsze zbierajcie surowiec tam, gdzie nie ma zagrożeń. Nie ma mowy o jakichś drogach, o jakichś zakładach czy innych miejscach, gdzie proszę Państwa, jest zapylenie. Teraz tak, podam Państwu mieszankę na maseczkę, na twarz. I tak, 4 łyżki stołowe świeżych kłączy, takich ja Państwu pokazywałem przed chwilą, na litr wody posiekanych. Gotujcie to Państwo 30 minut, tak żeby się to rozgotowało. Potem odcedźcie lekko, tak żeby Wam zostało tyle wody, ile będzie, żeby można zrobić sobie maseczkę. Taką maseczkę sobie Państwo rozdrobnicie, to co się ugotowało, i przykładacie na cerę na 30 minut. To jest idealna sprawa, jeżeli ktoś z Państwa ma suchą i bardzo taką cerę, która jest nienawilżona, której brakuje tłuszczu. Jest to za darmo praktycznie, bo sobie możecie sami zrobić. Jak Wam coś zostanie, można dodać do lodówki, potem podgrzać letnią taką konsystencję możecie Państwo sobie zastosować. Teraz podam Państwu mieszankę moczopędną. Jedna łyżka świeżych lub suszonych pędów trzciny. Bierzecie sobie Państwo do garnka z wodą na litr wody. Jedna łyżka pędów, jedna łyżka nawłoci i jedna łyżka dziurawca, kwiatu dziurawca. Może to być świeży, a jak jest suszony, to bierzecie Państwo po połowę dawki, bo zawsze suszony surowiec jest mocniejszy, więc albo suszonego po łyżeczce małej, albo świeżego po dużej łyżce.
Dodajecie Państwo to do litra wody w emaliowanym garnku i gotujecie Państwo to, doprowadzacie to do wrzenia i gotujecie to minut, proszę Państwa, 5 na wolnym ogniu. Potem zostawiacie to jeszcze do naciągnięcia na minut 10. 10 minut niech to sobie stoi pod przykryciem i potem odcedzacie. Wlewacie Państwo to do termosu szklanego i możecie Państwo wtedy sobie pić to w równych porcjach do godziny 16, do godziny 16 do 15 minut, w równych porcjach, 15 minut przed posiłkiem, do godziny 16, dlatego że potem możecie Państwo nie spać, dlatego że nastąpi działanie moczopędne i będziecie Państwo co chwilę wstawać i co chwilę będziecie Państwo musieli iść do łazienki po prostu. To jest mieszanka moczopędna. Jeżeli Państwo macie na przykład zastój wody, macie opuchnięte nogi, zwiększa Wam się niewiadomego pochodzenia waga ciała i wtedy macie z tym problem. I teraz tak, proszę Państwa, druga mieszanka to jest mieszanka na zapalenie na przykład płuc. Jedna łyżeczka suszonego kłącza trzciny, jedna łyżeczka babki lancetowatej, jedna łyżeczka kwiatu dziewanny. To wszystko, proszę Państwa, to jest mieszanka na 1 litr wody i patrzę, czy mi się dobrze nagrywa, ale chyba tak. I to, proszę Państwa, wszystko. I to wszystko gotujemy tak jak wcześniej. Gotujemy 5 minut delikatnie na letnim ogniu, potem zostawiamy 10 minut do naciągnięcia i wtedy, proszę Państwa, mamy już wywar, który do termosu i pijemy tak samo jak tamten. Możemy dodać łyżeczkę, proszę Państwa, łyżeczkę miodu. Rozpuścić, ale nie do gorącego, tylko do takiego letniego. Niech nam się to rozpuści, jest wszystko ok. Wtedy, jeżeli mamy na przykład jakieś takie plucie w sensie takiej żółtej wydzieliny z płuc, zapalenia oskrzeli nieraz takie są. Więc to możemy spokojnie to stosować i nic się, proszę Państwa, dziać nie będzie. Oczywiście stosujemy to do ustąpienia objawów i stosujemy to, proszę Państwa, do godziny 16, ponieważ znowu może nastąpić W związku ze zmianą pozycji ciała, pamiętajcie Państwo, że jeżeli mamy problemy, jeżeli chodzi o zapalenia płuc, zapalenia oskrzeli i odkaszlujemy wydzielinę, to nigdy nie bierzemy na noc takich leków, tylko do godziny 16, żeby w nocy nas nie udusiło, bo w związku ze zmianą pozycji ciała następuje przyspieszenie wydzielania, no jak to nazwać, no wydzieliny tej śluzowej z płuc i odpluwania i może nam narobić kłopotu. Więc na to musimy uważać. I ostrzeżenie na koniec. Proszę Państwa, nie używamy trzciny, wywarów z trzciny i innych sposobów, jeżeli mamy tak zwany syndrom zimna, to się nazywa. Jeżeli mamy choroby z syndromu zimna, nie używamy, proszę Państwa, tego, ponieważ charakter według TMC jest jego chłodny, czyli ono ma ochładzać organizm, ochładzać krew i usuwać skutki syndromu gorąca. Dlatego jeżeli na przykład jak Państwo jak rozpoznacie te właśnie syndrom zimna. Jeżeli Państwo odczuwacie dyskomfort, jeżeli Wam zimno, zobaczycie, że zimno, coś się napić nie możecie zimnego, ponieważ źle się czujecie. To znaczy, jeżeli macie wodnisty katar, jeżeli macie bóle głowy, jeżeli macie zaburzenie toku myślenia, to są syndromy. Jeżeli macie poty zimne, może to być także syndrom zimna, gdzie to zimno chce się, proszę Państwa, wydostać z organizmu. To wszystko trzeba pamiętać. No to tyle na dzisiaj. Udało nam się, miałem dawno zamiar Państwa tutaj przywieźć i pokazać Wam, jak to wygląda. Tutaj widzicie Państwo, już stare osobniki są. Nie wiem, czy to widzę. Widać. Tutaj macie Państwo starsze osobniki, tutaj, a tutaj młodsze rosną dopiero co, ponieważ był wyczyszczony dopływ. No tyle. Zachęcam Państwa do leczenia się naturoterapią, ziołolecznictwem. Zachęcam Państwa do kupowania książek, które macie Państwo na końcu filmu. I do następnego tygodnia też coś ciekawego Państwu postaram się pokazać. Dziękuję bardzo i wszystkiego najlepszego.